Cześć, witam Was w środę dziewiątego września. Jestem w Anglii. Jakieś dwie godziny temu, dwie i pół, załadowałem towar. Byłem w Teesside, to jest wschodnie wybrzeże już na północy, bardzo blisko już granicy ze Szkocją. I załadowałem się do Hanoweru. Wyjechałem stamtąd no, o godzinie trzynastej i chciałbym dojechać tam na miejsce do siódmej rano. Czas, czas bardzo krótki, to jest tysiąc dwieście kilometrów, plus przeprawa wiadomo, której nie da się przewidzieć, jak długo potrwa, bo tu zawsze może być kolejka. Dodatkowo mogę stracić też na obwodnicy Londynu, dlatego że będę tam gdzieś w granicach godziny siedemnastej, osiemnastej. A na to już nic nie poradzę. No. Nie będę czekał, no bo musiałbym trzy godziny przeczekać, to jest bez sensu. Szybciej będzie przez ten, przez ten korek. No, a ten czas w sumie narzuciłem sobie sam, niejako. Bo generalnie mam czas dostawy do jedenastej trzydzieści, czyli powiedzmy tam trzy cztery, cztery godziny zapasu. Ale wolałbym dojechać tam od razu i dopiero po rozładunku się położyć spać, bo po prostu nie lubię się kłaść spać na dwie trzy godziny gdzieś, na, gdzieś tak na, na szybko, po to tylko, żeby się zregenerować na tyle, żeby móc dalej jechać, bo to jest bez sensu. A tak by to wyglądało, gdybym chciał się przespać po drodze. Wolałbym naprawdę płynnie przejechać. Tam od szóstej, to są Niemcy, to od szóstej na pewno będą pracować, tym bardziej, że duża firma. Tak w sumie tak mi się wydaje, nie wiem, nie byłem tam nigdy, pierwszy raz tam jadę. No, ale w każdym razie, no dzisiaj nie będę się skupiał yy, tyle na miejscach, gdzie jestem, tylko właśnie na tym czasie jazdy. Będzie to film podobny trochę do tego, który już kiedyś pokazywałem z Gorzowa. Tylko że no, trochę krótszy dystans, trochę krótszy czas. W tej chwili już jestem y, gdzieś między Doncaster a Newark na A jeden. Zostało mi trzysta dwadzieścia kilometrów do portu. Na ten moment jeszcze nie wiem w sumie, czy pojadę pociągiem, czy promem. To się dopiero okaże.
Będzie to zależało po prostu od tego, jak mi pójdzie. Jak pójdzie płynnie, to pojadę promem. Jeśli tutaj w Anglii stracę jakiś gdzieś czas w jakimś korku, a stracę na pewno w tym Londynie, ale jeśli nie stracę go zbyt wiele, no to prom, a jeśli go stracę za, za dużo, zacznie czasu brakować, no to wtedy pociąg. Chociaż ostatnimi czasy takie mam dziwne wrażenie, że ten prom jest pewniejszy i szybszy w wielu, bardzo często. Bo kilka razy jechałem pociągiem ostatnio i zawsze było jakieś opóźnienie, albo kolejka, albo z jakiegoś powodu pociągi po prostu nie jeździły. No, no i też kolejka. Także będę was po prostu na bieżąco tam informował co jakiś czas, co się dzieje, czy jestem wyrobiony. No na ten moment muszę, tak jak mówiłem, muszę płynnie jechać, mam ten czas sobie taki narzuciłem, że nie mam właściwie czasu na... Zawsze postoje sobie wliczyłem, nie, jakieś tam jedzenie, tankowanie i tak dalej. Małą poprawkę na korki, korek w Londynie też sobie wziąłem, ale nie mam czasu na postoje poza tym, co przewidziałem. Ale o to chodzi. Ma być płynnie. Chcę jak najszybciej dojechać na miejsce i się rozładować. Także to, tak jak mówiłem, siódma w tej chwili wychodzi na to, że w tej chwili mi nawigacja pokazuje dojazd około godziny szóstej. Także mam godzinę zapasu według tego. No i zobaczymy, jak to będzie. Od czasu do czasu się odezwę i coś nowego powiem. A na razie tyle. No i to jest właśnie to, o czym wcześniej mówiłem. Właśnie o tym ruchu na obwodnicy Londynu. Z piętnaście po piątej. I jak na razie jeszcze tak jako tako to wszystko jedzie. W granicach dziewięćdziesiąt na godzinę. No, w tej chwili nawet stówka. Ale idzie samochód za samochodem na wszystkich pasach, także niewiele już trzeba, żeby to stanęło. A jak stanie, to raz za dobrze. Jakoś tak Anglicy tak mają, że generalnie nikt się nie przepycha, nikt się nie spieszy, więc w takiej sytuacji ruch jest bardzo płynny. A jeśli ruch jest płynny, to zobaczcie, no tak jak mówiłem, no bardzo małe odstępy. No tu przede mną to Audi, co trzymie odstęp akurat, ale no generalnie bardzo blisko samochody się za sobą jadą. A więc droga jest pełna, tak? I to wszystko jedzie sto na godzinę. Jak to wszystko stanie, to się robi momentalnie kilka kilometrów korka. A na razie jedziemy. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam jeszcze około dwudziestu kilometrów po, po obwodnicy. M dwadzieścia pięć.
Tym, że no najgorszy fragment jest do mostu. Do mostu Królowej Elżbiety. Dalej już powinno jako tako to jechać. A do tego mostu zostało piętnaście kilometrów. Więc zobaczymy. Jeśli mi się uda tak przejechać, no to nadrobię sporo czasu. Ale na razie nic nie mówię. No i powiem wam, że naprawdę jest nie najgorzej. Po tamtej stronie stoi wszystko, ale my jedziemy. I właśnie wjeżdżamy na most. Także tutaj naprawdę bardzo dużo pomogły te zmiany. Kiedyś były bramki, w tej chwili już bramek nie ma, po prostu się przejeżdża płynnie. A także to już bardzo dużo usprawniło. Nie wiem, co on robi tą B M ką, ale denerwuje mnie na pewno. Zobaczcie, najpierw wjechał przede mnie, już tam jakiś czas temu, a teraz przyspieszył tylko po to, żebym go nie wyprzedził. Wjechałem za niego, no i znowu zwalnia. Już jedziemy sześćdziesiąt, kurczę. A przed nami trzysta metrów wolnej drogi. No może dwieście. No ale niestety w tej pracy trzeba być odpornym na takie coś. I się nie denerwować.
Za trzy kilometry trzymaj się prawej strony.
O, ładnie, ładnie. Jak widzicie po prawej stronie, na, na przeciwnym pasie, gdzie już przed mostem stało, no oni mają tunel po swojej stronie, no ale to bez znaczenia. Po tamtej stronie stało, cała przeprawa w takim razie stoi.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
I tam jeszcze chociaż, po tamtej stronie chociaż jeszcze jechali powoli, a tutaj już stoi całkowicie. Jakąś godzinę temu ktoś na C B Radio mówił, że zarówno w porcie, jak i w tunelu wszystko idzie na bieżąco.
Za kilometr trzymaj się prawej strony.
A teraz, nie wiem dlaczego, ale świeci znak, żeby do Dover kierować się na M dwadzieścia. A takie znaki świeciły zawsze, kiedy były korki, kiedy po prostu M dwadzieścia była zamknięta dla zwykłego ruchu i ciężarówki ustawiano po prostu na autostradzie w kolejce. Nie wiem, no może coś się nagle stało, może z jakiegoś innego powodu. W każdym razie tam jest do Dover napisane. A my do Dover nie jedziemy, no właśnie, bo o tym jeszcze nie powiedziałem.
Trzymaj się prawej strony.
Już się wyjaśniło, że jadę na tunel, na pociąg. Także to jest kolejna godzina dla mnie.
Zjedź z autostrady za czterysta metrów.
O ile nie będzie kolejki, tak? Ale zakładając, że tutaj i tutaj ruch idzie płynnie, no to tunel jest mniej więcej o godzinę szybszy.
Zjedź z autostrady.
Kaśki nie słuchamy, bo głupoty gada.
Jedź trzy kilometry.
No i pięknie, pięknie.
Zmieniam trasę.
Powiem wam, że naprawdę jestem zaskoczony tym, jak płynnie przejechałem. Za chwilę skręcimy w M dwadzieścia i Londyn zostawiamy za plecami.
Linkowy link jesteś na radiu?
Głupi tępy chuj, nie puści kurwa, trąbi na gościa. Pajac jebany.
No i za, no i za szybko pochwaliłem. Powiedziałem, że Londyn miniemy za plecami i dalej pójdzie. A tymczasem ujechałem może dziesięć kilometrów i stoję. Na razie mówię, że wypadek. Na razie jakieś piętnaście minut. Ale nawet nie wiem, dokąd ten korek sięga.
Chwilę podrzućcie, co tam się wydarzyło w stronę Dover na tej dwudziestce, to wszystko stoi.
Tego wypadek był, ale nie wiem na którym, na którym kilometrze, ponieważ tam y, jestem ciekawy.
Wypadeczek, kolego, wypadeczek jest w stronę Dover.
Ale co, zamknęli autostradę, czy to jakieś zwężkę zrobili?
Nie wiem, jak ja przejeżdżałem, to wszystko stało, nikt nie jechało. Tam lewym pasem coś tam próbowali puszczać, ale wszystko stało.
Rozumiem, podziękował. Ja tu jechałem od M czterdzieści, także było spokój, cisza na razie.
O, mamy ślady po wypadku już. Tak powoli to zaczyna ruszać, bo jak widać już udrożnili wszystkie pasy. A wcześniej mówili, że do prawego schodzi, a w tej chwili wszystkie trzy jadą. Co mamy? Mamy policję i mamy karetkę. Ach, samochód już na lawecie. Właśnie załadowany. No. No tak go lekko szturchnął.
No dobra, jedziemy dalej. Powoli się rozpędzamy, wpuścimy kolegę. Sami wyjedziemy na prawo. A, też wyprzedza. No dobra. Za chwilę wam powiem, ile straciłem. Ale to za chwilę. Potrzebuję... Kaśka potrzebuje chwili, żeby przeliczyć. Generalnie dostosowuje. Inaczej oblicza czas yy, zgodnie z aktualną prędkością. Także jak tu stałem, no to ten czas był znacznie wydłużony i niewiele miał wspólnego z prawdziwym. Nie, no ale myślę, że około pół godziny. Nawet nie całe, dwadzieścia minut. No, dokładnie. Jakby wychodziło. To powiedzmy dwadzieścia minut straciłem. Także nie jest źle. Teraz ewentualnie w miejscu się może trochę jeszcze przycinać, spowalniać, ale powinno jako tako to przejechać. Także na razie tyle. I zobaczymy, co będzie na, tun- na tunelu. No i cały czas do przodu. Idzie bardzo płynnie. Tak jak mówiłem, na szóstą w Anglii. Tak się przeprawiłem do Francji. Całą Francję przejechałem. Jestem już w tej chwili w Antwerpii, w Belgii. I cały czas mi na szóstą pokazuje. Tak. A zrobiłem jeszcze sobie godzinną przerwę. Najadłem się, odpocząłem chwilę. Także gdybym już teraz jechał, jechał do końca, no to około pół do szóstej myślę byłbym na miejscu. Ale jeszcze zamierzam zrobić jedną przerwę. Prawdopodobnie na Venlo. Czy na pewno na Venlo. Stamtąd mi zostanie tam trzysta kilometrów. Mniej więcej. Jak myślę, będzie akurat. W tej chwili zostało mi czterysta czterdzieści kilometrów.
Także jest dobrze. No jest, już jest godzina pierwsza prawie. Raczej nie spodziewam się tutaj utrudnień w ruchu. Jak widać, jest na drogach pusto. Także myślę, że pojadę płynnie. Jedyne, co mnie może zatrzymać w tym momencie, to jest zmęczenie. No, ale zobaczymy. No, na ten moment czuję się dobrze. Ale jeszcze parę godzin jazdy, także no może się to zmienić. A ze mną tak to jest, że czuję się dobrze, a za piętnaście dwadzieścia minut muszę iść spać, bo przestaję widzieć, gdzie jadę. Także no, różnie może być, ale mam nadzieję, że będzie ok. I że się wyrobię. Już mam plan na jutrzejszy dzień. Już mam jakiś tam za załadunek, jakiś towar przejmę z innego auta. No generalnie jest już praca ułożona. No i do domu jadę. Także tym bardziej zależy mi na tym, żeby dojechać. No bo jak już mówiłem wcześniej, naprawdę wolałbym rozładować się i wtedy iść spać, bo, bo tak to gdzieś po drodze będę, będę cały czas liczył te godziny. I będę kombinował, tam będę spał po godzinę czy dwie. I ani nie będę wyrobiony w czasie, ani nie będę wyspany. I to takie jest taka, taka do, do niczego praca wtedy. Także krótkie wejście. Nie ma się tu co rozgadywać. Nie mam też co pokazywać. Jak widać ciemno. Trudno, żeby było inaczej. No i jadę sobie dalej. Do usłyszenia za jakiś czas. No to jesteśmy w Hanowerze. tysiąc dwieście kilometrów za mną. Tylko czas się nie zgadza. Jest godzina dziesiąta. No niestety, wyszło tak jak wyszło. Musiałem się położyć spać. No ale tak to już jest. Od samego rana wczoraj pracowałem, także no musiałbym całą dobę jechać praktycznie, żeby się wyrobić w tym terminie, który sobie narzuciłem.
Myślałem, że dam radę, no nie, nie dałem rady. Dojechałem do... No, w Antwerpii jeszcze wam nagrywałem. Dojechałem do Eindhoven i tam moje siły się skończyły. Także przespałem się te trzy godziny. No i teraz dojeżdżam. Zostało mi ostatnich siedem kilometrów. No już wam nie będę pokazywał tego dojazdu, bo tak jak mówiłem, nie o to chodzi. W każdym razie tysiąc dwieście kilometrów, w tym przeprawa pro, promem, no pociągiem. I zajęło mi to w takim razie, no trzy godziny snu w tym jeszcze, tak jak mówiłem. No i zajęło mi to dwadzieścia jeden godzin. Czy to dobrze, czy to niedobrze, nie wiem, sami sobie oceniajcie. Ale tak wyszło. Także tak się jeździ na busach, no niestety. Na ciężarówkach jest tachograf, który ogranicza czas pracy, czas jazdy. Tutaj tego nie ma, także no nieraz trzeba trochę podgonić. Kosztem zarwanej nocy. Następnej nocy się to odrabia. I tak się to kręci. I myślę, że na tym koniec. Dzięki wam bardzo za obejrzenie i do następnego.